Pure Colombian cocaine.
Yo, what's up? Z tej strony lupkurc i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Crysis dwa na ślepo. Uuu. I znowu coś się wali. Holy shit. O, więcej cepidów. Dobra. O, to jakaś walka. Z kim się strzelają nasze kochane cepidy? Nie, panie, panie, do kogo pan strzelasz? Taki średnio rozmowny. Nasz kolega Cepid. Dobra. Spoko, troszkę ich tu jest. Tak, mimo że mi wszedł prosto pod ogień. Na jednym magazynku potrafię zniszczyć, z, zabić z dwa cepidy. To jest kurwa dobra opcja. Dobra. No, alcatraz przeskakujemy. Grzecznie alcatraz. No, pięknie. Okej, zbieramy oczywiście katalizatory, bo to jest y, bardzo tutaj ważne, żeby zebrać je zanim one znikną. Okej, <laughs> okay, to chyba jest jakiś mocniejszy cepid. Przypierdolimy mu, a z granatów w sumie. Mam tych granatów dosyć sporo. Dobra. O, dobra cepid, chodź tutaj. Ciekawe, czy tamto rozwaliłem. Zaraz się tego przekonamy. Nie, kurwa, idzie dalej. Tarczownik, rojownik, ale widać, że dostał potężnie. Więc go w sumie jest chyba tylko na dokończeniu. I w sumie w poprzednim... O, główka mu eksplodowała, jak mi kurwa przykro. I pięćset za niego, świetnie. W sumie tak w poprzednim odcinku wspominałem o tym. Jeb z buta. Yy, wspominałem o tym, że jestem ciekaw, czy będziemy mieli wkrótce do czynienia z lepszymi cepidami. No i proszę <laughs> bardzo. Tutaj na pracy nie. Mnie to tak bardziej ten tropiciel interesował. Albo te super maskowanie, to zdecydowanie. Hmm, opór powietrza. Nie no, póki co nie mamy tyle, żeby sobie móc do tego stopnia upgrade'ować. Dobra, wrzuciłem na niego dwa granaty. Co prawda może to nie były jakoś super celnie rzucone te granaty.
No, nie zmienia to faktu, że przeżył to. Okej. I dokonujemy infiltracji. Eee, no nie wiem, bazy obcych. To taka bardziej baza polowa chyba. Ew. I zdobyliśmy nową muzyczkę. Yeah. I mamy filmik.
Obawiam się, że mam złe wieści, synu.
Nie mów do mnie, synu, ojcze.
Departament Obrony planuje zbombardować tamę Rawsona i zatopić miasto, żeby zlikwidować Cepidy.
Okej.
Pomimo moich protestów, ten szaleńczy plan zostanie najprawdopodobniej wprowadzony w życie. Nie chcę, żebyś znajdował się pod ziemią, gdy do tego dojdzie. Alcatraz, musisz jak najszybciej dostać się do samego środka budynku obcych, a potem szybko stamtąd wyjść. Nie mamy wiele czasu.
Swoją drogą, Alcatraz, hmm, czy nie wydaje ci się dziwne, że wykonujesz właśnie rozkazy Hargrave'a? W sumie no fakt, teraz zaczyna to być troszkę jasne pod względem fabularnym. Prorok pracował dla Hargrave'a i się chyba, nie wiem, zbuntował czy coś. Nie, nie wiem, Hargrave chyba dba bardziej o swoje interesy, chociaż kto tak wie, kto wie tak naprawdę. No zobaczymy. Okej. No, come on. <sighs> Nie ma tak wczytywanie. Obraz wczytywania jest taki fascynujący, nieprawdaż? Okej.
Nie chcę używać jakichś głupich porównań do ziemskiej fauny, bo zacznę jeszcze brzmieć jak Nathan Gould, ale mamy do czynienia z czymś na kształt roju owadów.
Okay. <laughs>
Prawdopodobnie natkniemy się w tych tunelach na wielu obcych. Znajdź Reevesa i jego ludzi. Straciłem z nimi kontakt, kiedy weszli do metra.
Uuu.
I pamiętaj, miej się na baczności bez przerwy. Chcę, byś wyszedł z tego cało.
No, Hargrave'owi bardzo zależy... <laughs> Hoho, super. Co my mieliśmy? Chyba strzelbę. Czy ja wiem? No tak w sumie sugerują nam tą strzelbę. No może. Czemu by nie? A, pełen zapas amunicji. Się troszkę pobawimy z cepidami. <laughs> Dobra. Tam widać ich na... Podoba mi się cel misji. Szturm <laughs> po prostu. Szturmować na pozycję cepidów. What the fuck? Ta gra jest epicka. To jest jakiś w sumie niewielki wybuch. Potrafi wzbudzić O tak, teraz <laughs> much more better. Dobra. Potrafi wzbudzić naprawdę wielki podziw i szacunek przede wszystkim dla twórców. A, no tak, nanowizja też zżera. W sumie nie, to, to, to mi się tak średnio podoba. Bo ta nanowizja sama w sobie jest dosyć, nie, nie powiem, że średnio przydatna, ale... O, słyszę męskie głosy. Aż nie wiem, komu pomagać. Nara, panie Cepid. Już się odskryptowałeś? Dobra, załatwimy cię po cichu. Twojego kolegę również. Czeka podobny los. Siemasz, Cepid. Piątka. Dobra. To się przywitałem z miejscową fauną. Dobra. Zregenerujemy sobie e, zdrowie. O, świetnie. Tak bym go nie zauważył, powiem szczerze. Spoko, ziom. Póki co po cichutku sobie ich będziemy eliminować. No i stówka za sztukę. Tych nanokatalizatorów znaczy się. No bier je! A, wziąłeś, dobra. Hm. Spoko. Tu mamy dwie chyba alternatywne drogi obok siebie. Trzeba się przejść wnętrzem tego mm, niegdyś tramwaju. Alcatraz, nie wiem, że ty kurwa jesteś szeroki w ogóle, ale no... Oczywiście kurwa mógł tak nie popisywać. E, przepraszam oczywiście za moje słownictwo. <laughs> Oglądają to i osoby młodsze. Ale widzieliśmy też człowieka, co mnie bardzo cieszy. Bo dawno nie miałem w sumie... O! Tutaj sobie idzie jakiś cepit. What the fuck, man? Okej. Okay. Reloading. What the fuck, man? Kurwa, zaszarżował, naprawdę. Się troszkę przestraszyłem w pierwszej chwili. Jeszcze jakiś cepit? Dzień dobry. Elegancko. I tyle było z waszych cepitowych mord. O, tędy, tędy też możemy sobie iść. Co my tu mamy? Więcej strzelby? Nie no, w sumie. Zabieramy tylko amunicję i spadamy. Okej. Czy tam był jakiś cepidowy snajper, czy co? Dobra, poznaczamy ich sobie. Elegancko. Co prawda troszkę za późno na to, ale... Lepiej późno niż wcale. Dobra.
Nie, na tym kanale definitywnie nie będziemy śpiewać. To jest zły pomysł. Dobra, Cepid, wiesz co? Tak to załatwimy.
Włączono maskowanie.
Okej. <laughs> Okay. Troszeczkę zgłupiał. Nie, proszę, wycofują się, też potrafią. Mają jakiś tam resztkowy zmysł taktyczny. Aha, on się wycofał po prostu za osłonę. Dobre, dobre. Ten robi to samo, oczywiście troszkę nieudolnie, no bo to wiadomo. Sztuczna inteligencja i te sprawy. A wiesz co? Chwycimy cię. Znaczy marzyłem, żeby sobie... Okej. Okay. Zniszczalność otoczenia. To jest to, co po prostu ja sobie zawsze cenię. A dlaczego alcatraz zmieniłeś broń na shotguna? Nie wiem dlaczego. Oh shit. Dobra.
Pełny pancerz.
Lupkurc, bez przesady z tą popisówą, co? Wszyscy wiedzą, że masz skilla i musisz tego udowadniać. Okej. Co my tam dalej mamy? Do góry były, była jakaś amunicja czy coś. Korci mnie, żeby tam jeszcze wskoczyć, ale nie, dobra, szkoda czasu. W sumie tam amunicji mi nie brakuje. Bynajmniej. Okej, nice. <laughs> Jak delikatnie, żeby nie narobić hałasu. Nie no, świetnie, świetnie.
Włączono maskowanie.
E, co tam, ziomuś?
Tu Radio Wolny Manhattan. Nadajemy dla tych, którzy nie mogą porzucić tego zrujnowanego miasta. Mam dla was dobrą wiadomość. Gość.
Mam to w dupie. Dobrze. Więc tak, Radio Wolny Manhattan zostało brutalnie uciszone przez Alcatraza. Alcatraz jest wielkim zwolennikiem cenzury wszelkiego rodzaju.
Moi ludzie. Cóż, to wyjaśnia zerwaną łączność. Miałem nadzieję.
<laughs>
Nieważne. Czasem ponosi się straty. Wszyscy musimy ponieść ofiary. Postaraj się znaleźć rejestratory. Może powiedzą nam, w co się tu pakujemy.
Włączono maskowanie.
Okej, widzę coś tam.
Dostępne opcje taktyczne.
Fuck yeah, I love opcje taktyczne. Dobra. Z buta szmato.
Włączono maskowanie.
Okej, to chyba były tylko te...
Włączono nanowizję.
Nie, tu nawet nie ma nic żywego. Niestety.
Mitchell Reeves. Poza Tarą Strickland był najlepszym z moich ludzi.
O, jakiś Uzik chyba tam był.
Z sygnałów, jakie wysyłasz, wnioskuję, że zarodnik pozostaje prawie uśpiony.
Um. O, jest, jest, jest.
Musimy to zmienić.
Bierz to.
Mam wrażenie, że gdzieś tu są klucze aktywujące, ale nie mam bladego pojęcia, jak wyglądają.
Znieść kanał zarodnikowy. Dostań się do silosu z zarodnikami.
What the fuck, co tam było? Holy shit.
Dobra, nie wiem co to jest, <laughs> ale bardzo mnie to interesuje. Jak to działa? Hej, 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 ziomuś, gdzie uciekasz? Dobra.
Włączono maskowanie.
Rozejrzyjmy się po okolicy. O, dzień dobry. Dzień dobry, mówię.
Włączono maskowanie.
Ty się kurwa nie chowaj. <laughs> Dobra, przetestujemy sobie. O, nice. W sumie podoba mi się, jak to działa. Weźmiemy sobie amunicję do tego. Znaczy ja nie mogę mieć więcej, no ale lipa. I'm so disappointed. Dobra, no to nic, lecimy z tym, co mamy. What the fuck, man? Cię zaraz potraktuję z czegoś. Co to jest? Na pewno nie jest pistolet. To jest chyba jakiś pistolet automatyczny. Ale zasypują nas tym, tymi brońmi, tą amunicją. No ewidentnie nie musimy się o to akurat martwić w tej grze. Mm, Okej.
Uwaga!
No i spadamy.
Niebezpieczeństwo eksplozji.
Niebezpieczeństwo eksplozji. Come on. Man. Ha, na tej zasadzie. Dobra. O. Świetnie.
Wspaniale! Teraz musisz się dostać do struktur wewnętrznych. Biorąc pod uwagę schemat, jaki Reed z zespołem zdołali przesłać, radzę ci odbić jedną z tych podłużnych pieczęci i użyć powstałego pęknięcia.
Okej. Tak, tak, słucham cię. Uff, trasy wrogów, czy ja wiem. To super maskowanie bardzo mi się, by mi się przydało.
Szukaj słabych punktów w strukturze.
Mhm. Czy ja wiem? Nie, dobra, będziemy chyba w dalszym ciągu używać tego, co mamy i po prostu pozbieramy sobie na to super maskowanie, czy jak to się to nazywa.
Włączono maskowanie.
Sorry, Hargrave, nie słuchałem cię. Mam nadzieję, że przynajmniej wy wysłuchaliście dokładnie monologu tego człowieka i wiecie, co mamy w tej chwili zrobić. Co my tu mamy? U, pistolecik. Jak on działa? Nie, to jest zwykły tam pistolet. Wolę to. To coś.
Dostępne opcje taktyczne. Włączono maskowanie.
Okej. I chyba będzie kolejna epicka lokacja.
Wspaniałe, nieprawdaż? Jak wielki ekosystem rafy koralowej.
Mhm.
Czy można jeszcze wątpić, że te istoty pochodzą z oceanu?
Uszkodź kanał zarodnikowy.
Okej.
Zarodnikowy.
No jak widzicie, robimy w tej chwili za takiego troszkę komandosa. Musimy rozdupczyć cepidy od wewnątrz. To jest tak jakby ich taka baza, główny... Mm, baza wypadowa, no wiecie, stąd po prostu sobie... No kurwa, już mnie zauważyli. A, tam jest jakiś cepidzik. Dzień dobry, pani Cepidź. Dobra, szybkie maskowanie. Niestety po cichu się nie udało. Tam jest jakiś. Dobra, zaraz się nim zajmiemy. Co kurwa odpierdala? Ziom, tu jestem. Dostał po pleckach. No dobra, spadaj. I maskowanie. O, dzień dobry. Nie no, pięknie działa ta broń. Jak mnie mam... To kurde, jeśli chodzi o broń, to działa ona na zasadzie, wiecie, papier, kamień, nożyce. Okej, dzień dobry. Shit! No. <laughs> Ale się spierdoliłem. Dobra. Mnie pan Cepid zrzucił. Bardzo niemiłe z jego strony. Tak, to o czym mówiłem. Ta broń działa... Ta broń, tutaj generalnie bronie działają na, na zasadzie papier, kamień, nożyce, czyli jedna jest skuteczna przeciwko Cepidom, druga jest skuteczna przeciwko Marinesom i tak dalej. No a w tej chwili jestem w, kurwa w samym centrum. Aha, dobra. Z tym gościem wolimy się... Hmm. Wolimy nie dyskutować. Sie, dobra. Ziom. Chcę podejść blisko, żeby móc użyć... Może C cztery będzie chyba najlepsze. O kurwa. <laughs> Jeszcze to przeżył? Chyba sobie jaja kurwa robisz, ziom. No. C cztery jest dobre w takich sytuacjach. Dobra, włączmy sobie maskowanie. A, nie mamy energii. Nie, ty nie żyjesz, definitywnie. Skoczymy sobie jeszcze raz tutaj. Może tu ominąłem jakieś katalizatory. Czy pewnie już zniknęły. Holy shit, nie za dużo ich, <laughs> z nich zostaje po użyciu tej broni. A szkoda, że nie mogę zbierać amunicji. Ej, tamte pięćset, kurwa, zaraz mi zniknie. Szybko, lupkurc. Yeah! Nie, stówka. Ej, no co jest? Chcę moje pięćset. Za tego dużego. Ale lipa. Dobra. Tam stan nanokatalizatorów. Uderzenie z powietrza możemy.
Kurwa, no to jest jakieś tam mm, dosyć widowiskowe, ale tego nie będę używać po prostu. Jeśli tak na przykład mamy taką możliwość jak wślizg, czyli taki, nie wiem jak tego użyć, chyba w ten sposób, tak. Okej. A i tak nawet tego nie używam. Oh man! Co to kurwa jest? To wygląda jak taki, nie wiem, żywy organizm.
Chyba się nam uda. Musisz jednak powtórzyć procedurę z pozostałymi tubami.
A spoko, spoko.
To podniesie do maksimum ciśnienie wewnątrz systemu.
Nie wiem co to jest, jakieś kurde przekaźniki energii, czy nie wiem, bardziej to przypominało jakieś po prostu żyły, czy coś, którymi płynęło jakieś... Ble, nie wiadomo co. Dobra, i teraz muszę znaleźć kolejne. Pewnie będę musiał poruszać się po tych takich, no właśnie, <laughs> po tym czymś. No to nic, lecimy. Teraz tak, może tędy na górę. Nie wiem, albo po prostu w tamtą stronę. Będzie chyba najlepsze, co mogę zrobić w chwili obecnej. No to lecimy Alcatraz. Jak miło, że ktoś tu zostawił te metro. E, metro. Te... Kurde, te podpowiedzi mnie wkurzają, powiem wam szczerze. To jest takie troszkę bez sensu. O, snajperka. W sumie tak kończy mi się amunicja do tego. Więc weźmiemy sobie tą snajpereczkę. Czy nie za dużo tej amunicji mamy?
Włączono maskowanie taktyczne.
Okej. No i ile mamy cepidów w okolicy? Jeden, dwa, trzy. Uff, co tak słabo, panowie cepidy? Wiecie co? O, tak będzie łatwiej.
Włączono nanowizję.
Ciebie oznaczyłem? Nie. No i od razu lepiej. Nie wiem, czy tego oznaczałem. Ciekawe, czy da się ich zdjąć, zdejmować na jednego hita ze snajperki. Okej, ten jako jedyny się tutaj pofatygował do nas. Więc nie mamy zamiaru z tego nie skorzystać.
Włączono maskowanie.
Dobrze, na tej mapie jest nawet pokazane, w którą stronę są obróceni. To jest bardzo pomocne. A panie Cepid, przywitamy się. In lupkurc style, bitches. Dobra.
Włączono maskowanie.
Świetnie. I wracamy na górę, będziemy stamtąd snajpić. Lupkurc kamperze. Dobra. I teraz. Cichy zabójca.
Włączono maskowanie.
Zobaczymy, jak tam moje snajperskie umiejętności. A, nie myślałem, że mogę sobie przybliżać obraz. No niestety, na jednego hita nie schodzą. Tylko na dwa.
Włączono maskowanie.
Um, dobra, tam jest jeszcze jeden. Nie, dobra, to będziemy sobie zbierać na bieżąco te ich e, katalizatory. Kurde, one powinny być oznaczone też na mapie. Oh, shit. Boom headshot. Fuck yeah. Dobra. Nie, to nie są katalizatory. To tu są, świetnie. Wow, ziom. Dobra, nie to. <laughs> To też nie. To też nie. O, świetnie. Bij Cepida, pięknie. O, for fuck's sake, to źle wygląda. Auć. No dobra. To było brutalne. A, dosyć daleko widać zapis, ale spoko. Teraz załatwimy to nieco lepiej. No w końcu jesteśmy już w takim miejscu, że tutaj już nie wypada wpadać na Rambo i rozpierdalać wszystkich, bo wypada tutaj troszeczkę użyć zmysłu taktycznego. Nanowizję proszę, dziękuję. Tak słyszę alcatraz. Ej, alcatraz, kurwa, kombinezonie może tak. Dobra, tu jest kolejny. Tu jeszcze jeden i tam chyba jeszcze jakiś się kryje. Dobra. Wszystko. Nanowizję wyłącz. Maskowanie wyłącz. No w sumie trochę dupny jest ten, ten Uzik. Powiem szczerze, że bardzo mnie rozczarował. Nawet w walce na krótki dystans tak średnio się spisuje. Dobra. Tyle cię widzieli. mister Cepid. No i teraz sobie będziemy snajpić. Pomalutku. No nie, ciebie też sobie załatwimy po cichu. Czy on jest obrócony w naszym kierunku? Już nie. <laughs> Dobra, Cepid, nic nie widzisz. O kurwa, mi się prąd kończy. Prąd, energia. Dobra. Rzuć skurwielem. Pięknie. Maskowanie alcatraz. Bierzemy katalizatory. Tam jest dwóch, dobra. Tutaj się zregenerujemy. I lecimy dalej.
Hmm. Dobra, panie Cepid. Proszę się nie ruszać. Doktor jest. <clears throat> Jest doktor na pokładzie. O, nieźle poszło, naprawdę. Bardzo ładnie ich po cichu rozdupczyliśmy. Bij Cepida. Dobra. Oh, shit. Dobra, zdejmujemy. Troszkę zgłupieli chyba. Okej. Reloading. Maskowanie. Full complex. Full service wręcz. Za boom headshot? Nie, szkoda. Szkoda amunicji, powiem szczerze. Wolę w ten sposób. O, dobra. <laughs> Z tobą, panie kolego, przywita się mój stary przyjaciel rakietnica. A, to trzeba przeładować. Mi się kurwa trochę rozleciał. No nie, jeszcze kurwa żyje. Dobra. Shit. A mi kurwa przygrzmocił. Dobra, nie, alcatraz, błagam cię, nie umieraj teraz. Dobra. No tego dużego niestety nie podejrzewałem, że będzie tutaj. Na szybcika zmienimy tutaj pozycję. Okej, tu nie powinien nas zauważyć. Zregenerujmy życie. I załatwimy go za pomocą... No tego trochę szkoda. Hmm, jakby tylko w widowiskowy sposób rozdupczyć. Catch, bitches. Co będzie odrzucać te granaty? Chyba nie. Dobra, sprawdźmy. No, chyba się... Kurwa, jeszcze żyje? Nie, dobra. Na szczęście. No i pięćset, świetnie. No, tu jest drugi ten. Okej. Fuj.
Dobrze. Wszystko rozwija się według planu.
Alcatraz.
Musisz jednak się pośpieszyć.
E, kto wie, może to jest kosmiczny kibel, a to <laughs> jakaś kanaliza po prostu.
Ci głupcy z Pentagonu zaraz zaczną działać.
I Alcatraz, jak się czujesz grzebiąc w kosmicznym, w kosmicznych gównach? O! Nie, no to jest po prostu piękne. W jakiś sposób na naszych oczach zmienia się e, cały krajobraz. Ja pierdolę.
Okej. No powiem szczerze, że na... Na styk przeżyłem. Doskoczysz alcatraz? Nope. Dobra. Tutaj. Pięknie. A, muszę bardziej ostrożnie poruszać się po takich niepewnych krawędziach, może tak. Dobra, dostańmy się tam. I przy następnym checkpoincie sobie skończymy ten odcinek. No, nie jest za dobrze z amunicją, z tego co widzę. Niestety, kiedy mamy do czynienia z cepidami, to problem z amunicją jest dosyć znaczny. Kurwa, po co ja brałem ten, ten Uzi? No dobra, wiem czemu. Chciałem po prostu sobie przetestować. Co my tu mamy? Dobra, bierzemy to. What is this? Yeah! <laughs> Mamy L K M-a. To lubię. Dobra. I full ammo do snajperki. This is it. Dobra. Yy, kończę narzekać się. Siad. Dobra. <laughs> No miałeś kurwa dostać. Dobra. Nie wyszło. Coś mi nie pykło. Dobra. Ale kurwa zjebałem. Dobra. E, no nic. W takim razie wczytujemy. I w tej chwili podziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia w następnym odcinku Zagrajmy w Crysis na ślepo. Ja jestem Lupkurc i niech moc będzie z wami.